Witam, pokażę Wam dzisiaj najnowszą wanienkę dla Lali Baby Born. To ta malutka Lala, a to właśnie element akcesoriów dołączonych do niej. Wanienka, która ma prysznic, można wzbudzić w niej pianę i dodatkowo jest podświetlana i jeszcze ma dźwięki efektu kąpieli. Posłuchajcie. Dużo radości, a kąpanie Lali to prawdziwa przyjemność, szczególnie że Baby Born bardzo lubi być w wodzie. Zobaczcie szczegóły. Lalka już jest w wanience, więc zabieramy się za kąpiel. Bierzemy prysznic i tutaj pompką możemy, o matka, jak się leje, możemy naszą lalę dokładnie umyć. Wystarczy po prostu naciskać ten przycisk i będzie się lała woda z tego prysznica. On ma tutaj taką możliwość poruszania się, nie za długo, ale że tak powiem w sam raz. Ale teraz najważniejsze, piana. Mam troszeczkę płynu do kąpieli, tu go sobie naleję. Ops. Mam taki otwór, nie wiem czy nie za dużo, czy za mało. A i chyba wystarczy. No i robimy, zabieramy się za robienie piany. No, zobaczymy jak... O, to słuchajcie. No i co się dzieje? Co się dzieje? <gasps> Wylał się płyn. No i co? No jest ta piana czy nie? O, jest! Trzeba się troszeczkę namachać, ale jak widzicie, widzicie czy nie widzicie? Zaraz Wam tu pokażę. Mamy banię, mamy banię. Okej. Jest tu wszystko. O. No możemy zrobić naszej Lali wielką pianę. O, jakie banie! Wow! No to rozumiem, zaraz wyjdą w ogóle z obrębu. Widzicie to w ogóle? Wielka bania, największa normalnie na świecie. Jeee! Żeby ci ją A, pękła mi. No ale dużo tutaj tych baniek się będzie robić, więc że tak powiem, od razu lala będzie umyta, potem można ją spryskać jeszcze raz. A w całości dopełni ta słodka kaczuszka, która pływa sobie w wodzie. No i zabawa w wannie to podstawa, z tą kaczuszką ogólnie sami możecie się kąpać, bo ona świetnie tutaj sobie dryfuje po wodzie, ale jeszcze najlepsze, słuchajcie, bo to nie jest cały bajer, jeszcze mamy opcję grania i świecenia. Podświetlana wanna, co za czad! Troszeczkę zmniejszymy ilość światła, żebyście zobaczyli, jak świeci w ciemności.
Jest. Jeszcze większa, jeszcze większa, jeszcze większa. Dwie banie. O, pękła, ale ta będzie większa, największa. Damy radę. Brawo ja.
Brawo.
Ale... Och.